Dawaj tu na środek, dawaj.
No i tak, tak jest.
Dziękujemy Ci bardzo, gratulujemy. Super, brawa wielkie.
Mieliśmy jeden poważny problem dzisiaj, bo deszcz wisiał w powietrzu. Wczoraj była przepiękna pogoda, dzisiaj niestety od rana padał deszcz. Mieliśmy dylemat, czy robić tutaj w przepięknym parku czerniewickim, który jest w tej chwili w modernizacji, w remoncie, czy przenieść tą imprezę do szkoły. I w ostatniej chwili tutaj decydując z wójtem trzymaliśmy, właściwie byliśmy podenerwowani trochę, co zrobić, ale podjęliśmy decyzję wspólnie z wójtem gminy Edwardem Pietrzykiem, robimy imprezę w parku. Wyszliśmy z kościoła, zaczęło trochę kropić, troszkę pod parasolami, ale było to krótko. Teraz zaczęło słońce wyglądać, ludzi przychodzi coraz więcej, czyli czasami trzeba wytrzymać trochę nerwowo, zachować dużo spokoju i efekt będzie wtedy lepszy. Tak nam się to dzisiaj udało. Zachowaliśmy spokój i jest, myślę, to, czego oczekiwaliśmy. A ludzie, widzowie mają ucztę duchową, jak wspomniałem wcześniej. Życzymy dalszych sukcesów. Młodzi jesteście, macie młode dziewczyny.
Rozwijajcie się.
Rozwijajcie się.
Gratulacje, proszę bardzo.
Gratulujemy. Dziękuję bardzo. Zapraszamy na imprezę.
Nasi mili goście, pięknie się kłaniamy. Jak będziemy źle śpiewać, bardzo przepraszamy. La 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 la. Olo Boga świętego, a co komu do tego? Olo Boga świętego, A kapela gro.
Ciotka tutaj. Gratuluję, dziękujemy bardzo za występy.
Poproszę jeszcze przedstawicieli zespołu Angels.
Proszę.
Wszyscy jesteśmy ładne.
Jesteście bardzo młody, także rozwijacie się.
Bardzo młode.
Dziękuję bardzo.
Dopiero dwa tygodnie.
No właśnie, dlatego, dlatego dziękujemy. Życzymy, żebyście rosli.
Wysoki las, niskie pole, wysoki las, niskie pole, o jak daleko, o jak daleko, jak daleko, dziewczę moje, o jak daleko, o jak daleko, jak daleko,
Miałaś do mnie zadzwonić, my jesteśmy.
Ja cię proszę miła, mi na
Zrobiony.
pięćset jeden.
Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, kopie koniś mój. Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, kopie koniś mój.
No, dzisiejsze e, zainteresowanie zespołu przeszło nasze najśmielsze oczekiwania, bo zgłosiło się szesnaście zespołów, to jest ponad trzysta osób, to jest duża grupa. E, mieszkańcy Czerniewicy mają tutaj dużą ucztę, e, ponieważ mogą podziwiać te zespoły, a za rok mam nadzieję, że będzie to w innej gminie i będziemy to pokazywali w innej gminie. Będzie, e, mam nadzieję, kontynuowany ten przegląd zespołów, e, bo tak myślę, że trzeba, e, to nas wszyscy cieszy. Szczególnie to w dobie dzisiejszej globalizacji Unii Europejskiej, kultywowanie naszych tradycji, naszej polskości jest szczególnie cenne.
Widzowie też tańczą, to się rozgrzewa.
Dziękujemy serdecznie.
My jesteśmy Szczytowianki i do tańca, i do szanki, na wesoło czas napłynie, jak ta rzeczka, co przypłynie. Hej, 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 piosneczko, jesteś dla nas jak słoneczko, które grzeje i rozpala wszystkich dzieci i górala też. Ja do lasu nie pojadę, bo mnie jedzie męża brat, a ja biorę kochaneczka i pojadę zwiedzać świat.
Dziękujemy bardzo za piękny występ. Życzymy dalszych sukcesów. Zapraszamy na wszystkie imprezy nasze powiatowe.
A, te, e, e, z tymi ludowiakami. To raz.
Zapraszamy na wszystkie powiatowe imprezy. Bardzo miło. Tak.
Nie wita się chłopcy dla Boga świętego, nie wyjdę za wszystkich, tylko za jednego. Nie wyjdę za wszystkich, tylko za jednego. Miesiąc świeci, a nie grzeje, ojej, jej, do kochania sercem dleje, da, dana, do kochania, do miłości, ojej, jej, do tych naszych przyjemności, da, dana.
Kapela Stanisława Skiby. Dziękujemy Wam bardzo, bardzo serdecznie. Wytrzymaliście do końca. Dziękuję bardzo Paniom. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Nie jedna mi matka syna obiecuje. Syna obiecuje, ale mi go nie da. Będzie mnie się jarmark, to z niego sprzedam. A jak przejechali przez góry doliny, zarżał konik siwy, zarżał konik siwy do mojej dziewczyny.
W przyszłym roku. Taka pamiątka. Dziękujemy.
Mi pozostał jeszcze miły obowiązek. W imieniu organizatorów chciałabym serdecznie podziękować wszystkim Państwu, którzy przybyli na tą dzisiejszą naszą, naszą uroczystość.
A chciałbym powiedzieć, że za tydzień, za tydzień będzie dziewiąty powiatowy konkurs potraw kulinarnych. Dziewiąty raz też tutaj w tym parku w Czerniewicach będą reprezentacje z gmin powiatu tomaszowskiego, a również z powiatu rawskiego. Także serdecznie, gorąco zapraszam do Czerniewic w dniu szesnastego maja, za tydzień o godzinie czternastej.
Chciałabym podziękować wszystkim pracownikom Urzędu Gminy w Czerniewicach z panem sekretarzem Czesławem Skorupińskim na czele. Pragnę również podziękować strażakom ochotnikom z Czerniewic. Serdecznie dziękuję paniom z Koła Gospodyń Wiejskich w Czerniewicach. Dziękuję serdecznie Gminnemu Ośrodkowi Kultury, który również tutaj razem z nami zorganizował to dzisiejsze spotkanie. Serdecznie dziękuję młodzieży z Forum Młodych Ludowców. To dzięki nim mogliśmy dzisiaj posilić się wspaniałą grochówką. Serdecznie wszystkim Państwu dziękuję.